Pycha jest diabelska, dlatego jest tak groźna. Szatan dobrze wie, jak głaskać ludzką pychę. Dlatego dobrze jest nie życzyć sobie podziękowań, wdzięczności, lecz od tego głaskania odsuwać się, przypisując wszelkie dobro Bogu, gdyż ono naprawdę od Niego pochodzi. Natomiast szatan spycha ludzi na manowce głupoty i zła przez pychę, która jest jego terenem w ludzkim sercu. Te wszystkie plamy na duszy to nic innego jak pycha. Szatan umie w nią uderzać, by zadać człowiekowi ból, gdyż wie, że najbardziej człowieka boli jego własna pycha. Nie ma więc nic gorszego dla człowieka nad pychę. Rak ciała może być zbawienny dla duszy. Rak pychy pogrąża człowieka w piekielnym cierpieniu. Szatan liczy na pychę, ale to sam człowiek szuka szatana przez własną pychę. Szatan pokaże człowiekowi to, co chce pokazać i to, co człowiek chce widzieć. To też jest pycha. Wszystkie ludzkie choroby mają swoje korzenie w pysze. Nienawiść, złość, nerwice biorą się z pychy i przeradzają się z czasem w różne choroby ciała. Te cierpienia spowodowane zostały ludzką złością i nie mają one nic wspólnego z wolą Bożą. To sami ludzie przysparzają sobie i innym najwięcej cierpień. Początkiem choroby raka są zawsze chore nerwy człowieka, a u podstaw każdej nerwicy jest pycha. Człowiek jednak bardzo często robi z siebie ofiarę w postaci swego cierpienia, a ono jakże często jest wynikiem pychy, grzechu i błędów. Bóg nie chce ani gruźlicy, ani choroby raka, ani zawałów serca. Człowiek człowiekowi w swej pysze to wszystko przygotowuje. Pycha niszczy każdego człowieka, niszczy zdrowie wszystkim i jest powodem dodatkowych cierpień. Gdyby ludzie kochali i byli pokorni, mniej by chorowali. Takiej nerwicy, jaka jest dziś na ziemi, wcześniej nie było. Powodem tego jest również ludzka pycha. Pyszny człowiek nie jest i nie będzie mądrym człowiekiem, bo cokolwiek zrobi w pysze, to nic dobrego ani dla siebie, ani dla innych. Dziś dla wielu wiara to wiara w siebie i w swoje możliwości, szukanie siebie we wszystkim. A przecież to nic innego jak pycha.
Wielu też sięga wyżej, niż na to pozwalają jego możliwości. To, co przerasta jego siły, to też pycha. Umiłowanie siebie i pragnienie dobra tylko dla siebie, aby mi było lepiej, jest pychą. Pycha zagarnia tylko dla siebie, nie myśli o drugich. Chrystus nie tego uczył. Pycha nie pozwala się dzielić z innymi, gdyż jest ślepa na potrzeby bliźnich. Człowiek pyszny może jednak dawać, ale robi to tak, aby wszyscy o tym wiedzieli, aby widzieli i chwalili. A Jezus Chrystus jak uczy? Niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa. Pycha jest największym wrogiem miłości, serca, dlatego z nią najbardziej trzeba walczyć. Gdy pycha jest pierwsza, to i nienawiść będzie wzrastać. Nienawiść, złość jest w tylu sercach przez dopuszczenie do głosu pychy. I ludzie w ten sposób karzą samych siebie. Każde trwanie w pysze niesie cierpienie, a pycha jest już ukarana w tym życiu. Chyba że skutki są długotrwałe, wtedy pokutuje się po śmierci. Wielu ludzi pielęgnuje w sobie pychę i przez to trwa ona aż poza grób. Czas nie zawsze wyleczy rany. Dużo zależy tu od samego człowieka, czy chce uczyć się miłości i przebaczać. Pyszałek nie króluje długo. Wie, że kara po czasie będzie. Pycha jest jak bumerang, gdyż wraca do pyszałka i jest dla niego zawsze groźna. Pycha zawsze liczy tylko na siebie, ale ile się przy tym taki człowiek naszarpie, namęczy, ile popełni błędów i przy okazji uczyni tyle nieprawości. Pycha jednak nie potrafi przyznać się do tego. Dlatego, gdy coś się nie uda, zawsze szuka winowajcy. Pycha i egoizm nie pozwalają słuchać, gdyż samemu się wie najlepiej i tylko to się słyszy, co się chce usłyszeć. Pycha jest też największą przeszkodą w słuchaniu Ewangelii, bo ja wiem lepiej, bo dla mnie to nic nowego. Tylko czy ja w to wierzę, co mówi Ewangelia? Anioł stróż często podpowiada, ale pycha nie dopuszcza do tego, by go słuchać. Przez własną pychę trudniej skorzystać z tego, w co łatwiej wierzyć.
Gdyby człowiek nie był taki pyszny, więcej by wiedział, ale on nawet Boga nad sobą nie widzi. Chyba że tylko wtedy, gdy ten Bóg jest na jego usługi. Ktoś zdobywa wiedzę, dużo czyta, uczy się dla siebie, a w swoim sercu potrafi zachować nienawiść czy złość do innych. To też jest pycha. Zdobywanie stopni naukowych, stanowisk, aby siebie wywyższać, jest pychą. Gdy człowiek na ziemi pnie się w górę, to spada w dół. Pycha nie jest mądrością, wręcz przeciwnie, jest głupotą. Bóg jest największą mądrością, ale często człowiek chce poszukiwać mądrości poza Bogiem i to jest też pycha. Prości ludzie są bardziej pokorni, wykształceni bardziej pyszni. Szatan nie boi się jednak ludzi wielkich tego świata, uczonych, ludzi mających wielką władzę. Boi się człowieka pokornego, gdyż takiego nie może zwyciężyć. Zresztą wszystkie zaszczyty na ziemi są chwilowe i zaspokajają własną pychę, albo pychę dzieci czy rodziców, którzy ich do tego popychają. Pycha też nie pozwala na to, aby choć troszkę wywyższyć maluczkich. Dlatego też wybiera się z Ewangelii to, co sprzyja pysze, a nie miłości. To, co pozwala pozostać dumnym i pysznym, co trzyma przy władzy nad drugim człowiekiem. Ludzie żyją jak ślepi, aby być wyżej od innych, aby drugim rządzić, by zdobywać i gromadzić dla siebie, a drugi człowiek jest tylko po to, by im służyć do tych właśnie celów. Dziś dzieje się tak wszędzie. Nikt z ludzi nie jest tak doskonały, aby mógł się pysznić czymkolwiek, a wszystko, co nie jest miłością, jest zawsze pychą. Człowiek często zbacza z drogi miłości i idzie wtedy za własną pychą, która ciągle chce królować. Człowiek sam we własnych oczach jest królem i jest mocno zdziwiony, że jeszcze się jemu wszyscy nie kłaniają. Gdy się kocha tylko siebie, nie dostrzegając obok innych, wybiera się drogę rozwoju pychy i zaniku miłości. Gdy się myśli o sobie, wybiera się przyjaciół, którzy mi służą, a zostawia się potrzebujących, rozwija się w ten sposób pychę.
Idziemy chętnie do tych, od których się czegoś spodziewamy, ich serca, ich prezentów. Tam, gdzie samemu trzeba coś dać, omija się. To też jest pycha. Walczyć z pychą to zniżyć się do każdego i każdemu usłużyć. Pycha i miłość nie mają nic wspólnego. Serce potrafi zrozumieć każdego człowieka, usprawiedliwić każdego grzesznika. Czyż Jezus Chrystus omijał grzesznych? Właśnie do nich szedł. Ktoś może być najbardziej doskonały, ale i jemu może nie brakować pychy. Nie może też być pewny, że się przed nią obroni. Dlatego też Bóg pozwala na doświadczenia, gdyż wtedy się pycha umniejsza i nauka jest trwalsza, jak też dążenie do zmiany życia jest bardziej zdecydowane i radykalne. Wielu ma wielkie mniemanie o sobie, wielu się modli, przyjmuje komunię, ale siostrę brata obok traktują inaczej i w swej własnej pysze tyle zła potrafią naopowiadać o nich. Za dużo jest pychy i dlatego nic się nie chce robić na kolanach, to znaczy uniżać się przed innymi. Pycha jest największym grzechem i źródłem grzechu, prowadzi zawsze do grzechu. Nie pozwala kochać, zapomina o miłosierdziu. Wynosi człowieka do góry tak, że jest ponad drugim człowiekiem, a to jest naprawdę bardzo niebezpieczne.